Wojtek Kurczewski, kanał Amberisosom i taki piękny bursztyn wjeżdża dzisiaj na warsztat. Witajcie. Co to w ogóle jest za cudo? To jest typowy przedstawiciel bursztynów usteckich, prawdopodobnie wypłukany ze złóż znajdujących się w klifach między Ustką a Poddąbiem. Albo jest to jakiś taki wielokrotny dłupek z jakiegoś jeszcze większego bursztynu, albo jakaś taka forma naciekowa, z której po wielu przejściach został taki kształt sopla, czy nawet bardziej można powiedzieć kła, jakiegoś niedźwiedzia jaskiniowego, czy tygrysa szablozębnego. Przynajmniej tak moja wyobraźnia na ten kształt reaguje. W każdym razie wszystkie te przejścia musiały mieć miejsce na tyle dawno, że cały bursztyn pokrył się równomiernie patyną w kolorze, jak to mówi jeden z moich znajomych poławiaczy z Ustki, Cuba Libre, czyli whisky z kolą na lodzie. Taki kolor już nie koniak, ale jeszcze nie pełen brąz, a taka głębokość barwy powstaje w morzu przez ładnych kilkaset lat. I tyle mniej więcej ten bursztyn musiał wędrować po opuszczeniu pierwotnego złoża. A zresztą to nie jest cała jego historia, bo to nie jest moje znalezisko, to jest bursztyn znaleziony przez Tomka. Z Tomkiem poznaliśmy się w ten sposób, że pod koniec listopada zeszłego roku napisał do mnie maila z pytaniem, czy nie zechciałbym mu podpowiedzieć, kiedy warto jest się pojawić nad morzem, żeby trafić na jakieś takie warunki pogodowe, które są sprzyjające wysypowi bursztynu. Poradziłem mu, żeby sobie zajrzał na naszego Patronite'a, gdzie 2 tygodnie wcześniej zacząłem prowadzić bursztynową prognozę pogody, z myślą właśnie o ludziach takich jak on, czyli takich, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z bursztynem i jeszcze nie wiedzą dokładnie, kiedy trzeba się pojawić na plaży, żeby trafić na jakiś większy wysyp. Tomek faktycznie z rady skorzystał, został naszym patronem i odpisał mi następnego dnia, że to, co tam zamieszczam w komentarzach, to jak tłumaczę na bieżąco wszystkie te zjawiska związane z wysypem bursztynu, jest super i żebym nie przestawał, więc nie przestałem. Cały czas prowadzę bursztynową prognozę pogody, dzięki temu wiele osób nałowiło już sobie spore ilości bursztynu w zeszłym sezonie i mam nadzieję, że w tym nałowią jeszcze więcej, czego im serdecznie życzę. A gdybyście wy też chcieli skorzystać z tej prognozy, to oczywiście link zostawię wam w opisie tego filmu. I wracam do bursztynu, bo to jeszcze nie koniec jego historii. Tomek wybrał się w pierwszej połowie stycznia do Ustki. Zaplanował sobie wyjazd w terminie, który opisywałem jako korzystny dla połowu bursztynu. I chociaż sam jeszcze nie wchodzi do morza, tylko poszukuje bursztynów z latarką na plaży, to trafił taki piękny okaz w materiale dryfowym wyrzuconym z kaszorów i pozostawionym przez miejscowych poławiaczy. Ale i to jeszcze nie jest koniec tej historii, bo tak się składa, że rodzice Tomka obchodzą w tym roku jakąś okrągłą rocznicę ślubu. I Tomek postanowił zrobić piękny prezent swojej mamie i wykonać z tego bursztynu wisior. I w związku z tym poprosił mnie o to, żebym wyszlifował dla niego ten kamień. Oczywiście od razu się zgodziłem, bo praca z pięknymi kamieniami, które dodatkowo jeszcze mają swoją własną historię, to dla każdego szlifierza największa przyjemność. A właśnie ta historia i wartość sentymentalna dodana do tych kamieni, czy wykonanych z nich później przedmiotów, to jest coś, czego się nie da kupić za żadne pieniądze. To trzeba przeżyć samemu. I bardzo się cieszę, że mogę być częścią tej historii. Dziękuję Ci, Tomku.
Wracając do samego bursztynu, prześwietlę go teraz, pokażę Wam, co tu się znajduje w środku. Bursztyn jest bardzo fajnie podzielony, bo w połowie jest zupełnie przezroczysty, a w połowie jest takim półmatem, jakimś chmurzastym, z jakimiś takimi chmurami, które dodatkowo układają się w jakieś takie pasma i to może wszystko bardzo pięknie zagrać po szlifowaniu. Trochę się obawiam tutaj o tą końcówkę, bo z jednej strony jest to taka nadlewka bardzo głęboko doklejona. Nie do końca ufam i nie do końca tak naprawdę bez zdjęcia kory wiem, czy to jest pęknięcie tutaj w tym miejscu, które będzie dyskwalifikowało tą końcówkę i będzie zmuszało do tego, żeby ją po prostu usunąć od razu. Może się okazać, że ona pozostawiona będzie narażona na urazy mechaniczne i wcześniej czy później ten bursztyn się tutaj ułamie, a tego bym nie chciał, więc wolałbym w takiej sytuacji sam tą końcówkę usunąć, nawet kosztem kształtu, ale myślę, że nawet bez tej końcówki tą ideę pierwotną kła jakiegoś takiego starożytnego stworzenia da się zachować. Być może to jest tak, że to tutaj w środku to jest jakaś rybia łuska, być może są tam również jakieś inkluzje. Z drugiej strony, na drugim końcu jest też jakiś taki głęboki albo pęknięcie, albo jakiś kawałek liścia, albo jakaś nadlewka, coś co głęboko w ten bursztyn wchodzi. Też po odsłonięciu kory dopiero będę decydował, czy tą końcówkę usuwać, czy wygładzać, czy zostawiać, w zależności od tego, co to tak naprawdę będzie. Bursztyn super, bardzo piękny, bardzo ładnie łapie światło. Myślę, że tak naprawdę ta granica między tą częścią krystaliczną, a tą częścią zachmurzoną, to będzie gwóźdź programu i to będzie najciekawsza, najbardziej efektowna część tego bursztynu. Na szczęście biegnie ta granica przez sam środek, od góry do końca tego sopla, więc bardzo pięknie będzie tutaj dodatkowo jego urodę opowiadać. No i co? I to by było na tyle. Wstępnie jeszcze, jak zawsze przed rozpoczęciem pracy zważę bursztyn. Proszę bardzo, 20 gram z kawałeczkiem. Bardzo ładna waga. Bardzo fajny okaz. Super. Nie pozostaje mi nic innego, jak brać się do roboty. Życzę Wam miłego oglądania.
Ok, wstępnie korę udało się zedrzeć, bardzo ładnie. Już jawią mi się dwa projekty, niestety droga między nimi rozchodzi się już teraz. Już teraz trzeba będzie zdecydować, którą z nich pójść, natomiast nie potrafię tej decyzji zupełnie podjąć, więc postanowiłem przetrzeć kamień papierkiem jeszcze najgrubszym i być może jak te powierzchnie uda mi się troszeczkę bardziej uładzić, to wtedy będzie mi łatwiej zdecydować, którą z tych dwóch ścieżek chciałbym pójść dalej. Ok, to oczywiście nie są jeszcze perfekcyjne krzywizny i ostateczny kształt, jaki chciałbym zostawić, ale to jest ten moment, w którym chciałbym zobaczyć, jak ten bursztyn prezentuje się pod olejem, więc biegnę smarować.
No dobrze, zobaczmy, co tutaj nam się pod tym olejem pojawi. No, ta strona piękna. Bardzo fajnie tutaj te inkluzje widać. Pięknie te pasma się tutaj układają. To jest bardzo mocna strona tego bursztynu. Zresztą ten bursztyn nie ma słabych stron. On z każdej strony wygląda ślicznie i każda z tych stron jest jego mocną stroną. Od góry też to wszystko imponująco się zapowiada. Bardzo, bardzo ładny bursztyn się szykuje. To będzie jeszcze lepiej widać za chwileczkę, jak odpalę latarkę. To sobie zobaczycie dokładnie, co tu się wydarza, co tu się odbywa, tak? Zobaczmy sobie z drugiej strony teraz. No, tutaj to już pełna magia. Boska, jedwabiście pięknie połyskująca ta chmura. Tutaj bardzo fajne w końcówce te rybie łuski z jakimiś bąbelkami. I inkluzje. Na szczęście okazuje się, że nie trzeba będzie usuwać tej końcówki. Na szczęście są to dwie osobne inkluzje i każda z nich wchodzi w ten bursztyn w mniej niż w 50%, więc końcówka jest niezagrożona. Tutaj trzeba by się naprawdę mocno postarać, żeby ona odpadła, więc zostaje. I to jest bardzo dobra wiadomość. Co do tego pęknięcia, to jest właśnie jeden z powodów, dla których rozjazd między projektami się pojawia i trzeba będzie zdecydować już na tym etapie, jakie kroki podjąć dalej. Pierwszy projekt, pierwotny, jaki mi chodził po głowie, to całkowicie klasyczne, proste rozwiązanie, czyli ramka ze złota pod bursztynem, z pazurkami obejmującymi od dołu bursztyn, trzymającymi go z kółeczkiem z tej strony, żeby można było przepleść łańcuszek. I taki bardzo prosty projekt wykonany w złocie mi się jawił jako pierwszy. Natomiast, żeby było jak najbardziej klasycznie, to tak naprawdę powinno się usunąć zarówno to pęknięcie i tak tutaj z góry na pewno trzeba będzie usunąć jeszcze ten fragment, który jest odpęknięty i na taką głębokość to wszystko jeszcze zeszlifować. To jest raz, ale dwa, usunięcie całkowite tak głęboko wchodzącego liścia, czy co by to nie było, powoduje, że zmienia się troszeczkę kształt całości, tak? I mówię, w zależności od projektu, albo klasycznie już faktycznie usunąć tą część, usunąć ten kawałek jeszcze, tak? I zrobić już całkowicie symetryczny kieł i wtedy pod takie rozwiązanie z zakuciem w złoto. I to już będzie jak najbardziej klasyczne podejście i jak najbardziej klasyczny, piękny wisior z tego wyjdzie w złocie. Bursztyn absolutnie na takie rozwiązanie zasługuje. Jest zjawiskowy, wyjątkowy, z pięknymi, jedwabiście połyskującymi chmurkami, które są naprawdę dużą rzadkością. Dodatkowo te inkluzje tutaj wchodzące też mają własną opowieść. Z tej strony te chmury na dodatek się pięknie jakimś takim pasmem układą. Z każdej strony to się dobrze ogląda, więc mówię, to jest najwyższej klasy bursztyn i on absolutnie zasługuje na takie rozwiązanie z zakuciem w złoto. Natomiast decyzję tak naprawdę tutaj trzeba będzie podjąć już teraz, bo z drugiej strony drugie rozwiązanie, które mi gdzieś tam zaczyna świtać i które gdzieś mi tam chodzi po głowie, jest takie, żeby zostawić jak najwięcej z tego kształtu w jakim on w tej chwili pierwotnie jest. Troszeczkę to wszystko jeszcze pouładzać, może tą dziurkę jeszcze też udałoby się usunąć, ale tak, żeby nie wejść inwazyjnie w tą inkluzję, która tutaj pod tą dziurką się znajduje. Też jest bardzo fajna i też uważam, że fajną historię opowiada ten kawałek listka, który tam gdzieś wychodzi tutaj z tej strony, tak? I też uładzić oczywiście to wszystko jeszcze i wszystkie te krzywizny i zostawić w takim jak najbardziej pierwotnym kształcie, w jakim ten bursztyn został znaleziony. Natomiast sam wisior wykonałbym w ten sposób, że naokoło tego bursztynu i naokoło tego pęknięcia przeplótłbym wielokrotnie czerwoną jedwabną nić. I oczywiście z kółeczkiem tutaj do przeplecenia łańcuszka. To jest rozwiązanie, które nie jest standardowe w Polsce i w Europie, rzadko się go używa, natomiast jest to bardzo popularne rozwiązanie w Azji, szczególnie w Chinach i w Japonii. Tam się bardzo często łączy głównie jadeit z jedwabną czerwoną nicią i to daje bardzo piękny efekt. I żeby uciąć od razu dyskusję, standardowo w Polsce wisior wykonano by w ten sposób, że tutaj nawiercono by dziurkę i w tą dziurkę wklejono by sztyft z oczkiem do przewieszania łańcuszka. Natomiast to nie jest rozwiązanie dobre z kilku powodów. Po pierwsze z tego powodu, że absolutnie odejmie jakości temu bursztynowi. Nawiercony bursztyn przezroczysty po prostu brzydko wygląda, jak jakiś kawałek plastiku i to by było bardzo szkoda. Po drugie, jest to rozwiązanie chwilowe, czasowe, tak? Bursztyn jest żywym kamieniem i wcześniej czy później zacznie reagować zarówno z klejem, jak i z metalem i skończy się to wszystko tylko i wyłącznie tym, że to się rozklei i odpadnie, tak? Więc jest to rozwiązanie chwilowe z typu takich, jak <laughs> mawiał mój były mechanik, że gwarancja tylko do wyjazdu za bramę. No i właśnie dlatego jest moim byłym mechanikiem, że ja nie jestem zwolennikiem tego typu rozwiązań, tak? Ja jestem, że tak powiem, zwolennikiem starej szkoły, czyli jeżeli już faktycznie podejmuję się wykonania jakiegoś zadania, to staram się je wykonać tak, żeby ta praca działała, a nie działała tylko i wyłącznie przez chwilę, czy tam przez jakiś czas, tak? Stąd ten pomysł na mocną, czerwoną, jedwabną nić, wielokrotnie przepleconą. To będzie się trzymało latami. No i będzie to oczywiście pierwsza klasa, jeżeli chodzi o jakość wykonania przedmiotu. I uważam, że ten czerwony kolor tutaj tylko i wyłącznie jeszcze dodatkowo podkreśli urok tego bursztynu, bo uroda jego jest naprawdę wielka. Także takie dwa rozwiązania i tego typu decyzje mnie czekają. Ja nie lubię podejmować takich decyzji na szybko, więc myślę, że się z tym tematem jeszcze prześpię, pomyślę nad tym wszystkim i zastanowię, które z rozwiązań będzie dla tego bursztynu najlepsze, bo jest naprawdę zjawiskowy, tak? No co, nie pozostaje nic innego, jak Ci tylko, Tomku, pogratulować, że udało Ci się znaleźć taki piękny bursztyn. Naprawdę jest to super znalezisko i szykuje się przepiękny klejnot.
Ponieważ nie szlifuję tego bursztynu dla siebie, a problem z podjęciem decyzji, którą drogą pójść, pozostawał ciągle nierozwiązany, postanowiłem skontaktować się z Tomkiem i poprosić jego o pomoc w tej sprawie. Tomek po zapoznaniu się z tematem, można powiedzieć, że powybierał wisienki z obydwu tortów i w ten sposób zrodziła się decyzja o tym, że z jednej strony zostawiamy z pierwotnego kształtu ile tylko się da, a żeby jak najlepiej wyeksponować piękno tego bursztynu i niczym go nie zasłonić, oprawiamy w złoto. I już. Decyzja podjęta, a ja mogę spokojnie zająć się kolejnymi etapami pracy. Ok, udało się usubtelnić wszystkie te krzywizny. Bursztyn prezentuje się coraz piękniej. Bardzo jestem zadowolony z tego, jak mi się udało wyprowadzić to pęknięcie górne. I bardzo mi się podoba właściwie już teraz wszystko w tym bursztynie, więc dalsze kształtowanie nie ma najmniejszego sensu. Myślę, że to jest najwyższa pora na to, żeby przejść do prepoleru. No i na koniec muszę przyznać, że to jest jeden z najtwardszych bursztynów, z jakimi ostatnio pracowałem. I gdyby było inaczej, to naprawdę bym się zdziwił, bo tym właśnie charakteryzują się te usteckie ślicznotki, że są super twarde. Jak na bursztyn oczywiście. Z jednej strony często pytacie, po co tyle gradacji papierów używam w tej fazie pracy. Z kolei z drugiej strony część z Was narzeka, że na wypolerowanych tym sposobem bursztynach zostają im głębokie rysy, których nie są już w stanie pozbyć się przy pomocy pasty polerskiej. Podpowiem Wam teraz, jak sobie poradzić z tym problemem, a przynajmniej jak ja sobie z nim radzę. Po pierwsze, jest takie stare szlifierskie powiedzenie, że podstawą dobrego poleru jest znakomity prepoler. W przypadku techniki, której ja tutaj używam, chodzi o to, że za końcowy efekt pracy pastą odpowiedzialna jest bardzo dokładna wcześniejsza praca papierami ściernymi. Ogólna zasada tutaj jest taka, że im drobniejszego materiału ciernego będziecie używać, czyli papierów o wyższej gradacji, tym delikatniej będzie on na tartą powierzchnię oddziaływał. I tym więcej czasu będzie potrzeba, żeby osiągnąć efekt ostateczny, czyli gładką powierzchnię bez zarysowań. Próby przyspieszenia czy ominięcia tej fazy pracy zawsze kończą się fiaskiem, bo pozbycie się rys, które pozostawia na przykład papier gradacji 160 czy 180 samą pastą polerską, której gradacja sięga 5 czy 10 tysięcy, czyli okolic 1-2 mikronów, musi trwać całą wieczność.
Dlatego też tego procesu nie da się ani ominąć, ani przyspieszyć i trzeba go wykonać bardzo dokładnie. Złoty środek, jeśli chodzi o ilość czasu, jaki jest potrzebny na prepoler, udaje się osiągnąć właśnie używając wielu gradacji papierów. Najlepiej, kiedy następujące po sobie wielkości się nie podwajają. Czyli po 180 na przykład bierzemy 240, a nie od razu 500 czy 1000, bo w ten sposób pozbędziemy się rys ze 180 najszybciej. Kolejna sprawa to sam problem, jak skontrolować, że już faktycznie wszystkie rysy z poprzedniej gradacji papieru zostały starte. Ja to robię w ten sposób, że każdą kolejną gradacją papieru staram się trzeć w jedną konkretną stronę i za każdym kolejnym etapem pracy w inną niż poprzednio. Dzięki temu od razu widzę, czy na bursztynie wszystkie rysy pochodzą z tarcia ostatnią gradacją papieru, a jeśli widzę jeszcze rysy w inną stronę niż tarłem ostatnio, to powtarzam proces tak długo, aż wszystkie one znikną i dopiero wtedy przeskakuję na wyższe gradacje papieru. I tak przygotowana powierzchnia pod poler sprawia, że sam proces pracy pastą jest już prosty i trwa stosunkowo krótko. Oj tak, ten bursztyn kocha światło i światło kocha ten bursztyn. Tu się w nim tyle dzieje, tyle podróży dzięki niemu można odbyć w jakieś niesamowite miejsca, w jakieś nieznane mgławice i galaktyki, że Elon Musk ze swoim SpaceXem to się może schować. <laughs> I na dodatek wszystko to bez wychodzenia z domu. Super. Ładnych parę godzin spędziłem z tym bursztynem już i zapewnił mi całą masę przyjemności. Naprawdę bardzo się cieszę, że do mnie trafił. No ale nic, pora kończyć tą przygodę. Jak widzicie, powierzchnia z każdej strony jest już doskonale przygotowana do ostatniej fazy pracy, czyli do poleru. Więc nie ma co dłużej zwlekać, tylko trzeba się łapać za szmatę i za pastę i kończyć tą robotę.
To nakładanie i wcieranie pasty w bursztyn pokazuję wam tutaj tylko raz, ale prawda jest taka, że czynność tą trzeba powtarzać tak długo, aż wszystkie rysy z ostatniego tarcia papierem znikną. Rzadko kiedy udaje mi się ten stan uzyskać za pierwszym razem. Najczęściej powtarzam cały proces dwu- albo trzykrotnie, a w przypadku tak twardych bursztynów jak ten, musiałem nakładać i wcierać pastę aż 6 razy. Ale efekt końcowy jest taki, że nie żałuję żadnej minuty spędzonej na tej czynności. Zresztą, zaraz sami się przekonacie. No tak. Powiedziałem już tyle pięknych słów na temat urody tego bursztynu, że nie mam już chyba nic więcej do dodania. Nic więcej ponad to, że wzięcie udziału w całej tej historii sprawiło mi masę radości i przyjemności. I że jestem bardzo dumny z efektu, jaki udało mi się osiągnąć. To samo właściwie powiedział złotnik. Jak zobaczył, z jakim bursztynem przyjdzie mu pracować i o jakim projekcie mowa, to tylko pokiwał głową ze zrozumieniem i stwierdził, że tutaj nie ma sensu nadmiernie kombinować i niczego dodawać, żadnych ozdobników, kwiatków, pszczółek i takich tam. Projekt ma być prosty tak bardzo, jak tylko się da, bo piękno tego bursztynu broni się samo. I jak powiedział, tak zrobił. I na szczęście tak się złożyło, że wisior, zanim trafi do Tomka, dostał się jeszcze na chwilę w moje ręce i właśnie teraz zamierzam wam go pokazać. No, super to wyszło wszystko. Właśnie takim czymś marzyłem. Z jednej strony klasycznie i subtelnie, niemalże skromnie można byłoby powiedzieć, gdyby nie fakt, że to jednak złoto jest. Więc skromność to ostatnia rzecz, jaką można byłoby tutaj zarzucić. Jest klasa, szarm i szyk. Jest super. No dobrze. Mam nadzieję, że mama Tomka nie będzie miała nam wszystkim za złe, że zajrzeliśmy do tego pudełeczka przed nią. A jeżeli ogląda pani teraz ten film, to z okazji tej pięknej rocznicy proszę przyjąć ode mnie najserdeczniejsze życzenia. Oby kolejne lata upływały Państwu w szczęściu i zdrowiu. I trwały jak najdłużej. No i to już wszystko na dziś. Praca skończona. Pora odpocząć. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem.